Dzień dobry, zapraszam na film z cyklu Uczymy się razem. Z tego filmiku dowiesz się, czym jest oddychanie komórkowe, jak oddychają różne organizmy oraz czym różni się oddychanie tlenowe od beztlenowego. Czym jest oddychanie? Oddychanie to proces, dzięki któremu uwolniona zostaje energia. Oddychanie komórkowe zachodzi w komórkach. Oddychanie komórkowe może zachodzić z udziałem tlenu, nazywamy je wtedy oddychaniem tlenowym, lub bez udziału tlenu, oddychanie beztlenowe. Przykładem oddychania beztlenowego jest fermentacja. Jak przebiega oddychanie tlenowe? Przy udziale tlenu substancje pokarmowe, na przykład glukoza, podlegają przemianom, w wyniku których powstaje dwutlenek węgla, woda i energia. Wymiana gazowa to proces, w którym organizmy, na przykład zwierzęta, pobierają tlen oraz usuwają dwutlenek węgla. U roślin w trakcie dnia jednocześnie zachodzi oddychanie komórkowe i fotosynteza, w trakcie której rośliny pobierają dwutlenek węgla i usuwają większość tlenu do atmosfery. W nocy z braku światła fotosynteza ustaje. Wtedy rośliny pobierają tlen z powietrza i usuwają dwutlenek węgla. Zachodzi oddychanie komórkowe. Jakie znamy narządy wymiany gazowej? Płuca są narządem wymiany gazowej, który występuje u zwierząt lądowych, między innymi ssaków, gadów i ptaków. Skrzela występują u zwierząt wodnych, na przykład u ryb. Dla dżdżownicy narządem wymiany gazowej jest natomiast cała powierzchnia jej ciała. Aparat szparkowy to narząd, który służy do wymiany gazowej roślinom. Skrzela ryb umiejscowione są w przedniej części ich ciała. Listki skrzelowe potrzebują wilgoci, aby mogły poprawnie działać. Jeśli wyjmiemy rybę z wody, może ona oddychać do momentu, w którym listki skrzelowe będą mokre. Wśród zwierząt oddychających za pomocą płuc najbardziej rozwinięte płuca posiadają ssaki. Powietrze dociera do płuc poprzez drogi oddechowe. W płucach dorosłego człowieka może zmieścić się pięć litrów powietrza. Fermentacja jest procesem, podczas którego zachodzi oddychanie bez udziału tlenu, na przykład w komórkach bakterii, grzybów lub pasożytów. Fermentacja zachodzi również w organizmie człowieka, a dokładniej w komórkach mięśniowych. Gdy wysiłek fizyczny jest bardzo intensywny, ilość tlenu potrzebna do oddychania może być niewystarczająca. Taki rodzaj oddychania nazywamy fermentacją mlekową. W trakcie fermentacji powstaje mniej energii niż w trakcie oddychania tlenowego. Dlatego większość organizmów oddycha tlenowo. W trakcie oddychania zostaje uwolniona energia. Oddychanie komórkowe dzielimy na tlenowe i beztlenowe. Płuca, skrzela i aparaty szparkowe są narządami wymiany gazowej. Dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrybowania naszego kanału. Do usłyszenia!